Tutti frutti, pa, pa, pa.
Audycja Tutti Frutti, a w niej y, oj wyczekiwany, oj upragniony gość, Halinka Mlynkova. Witam ciebie pięknie.
Witam serdecznie, witam.
Ale spotykamy się w sumie y, w bardzo dobrym momencie dla ciebie, bo się bardzo dużo rzeczy dzieje.
Tak, tak, to prawda. Po pierwsze dwadzieścia pięć lat na scenie, no to to już...
Jak to dobrze, że artystka mówi sama, młoda artystka, a ja już jestem dwa, już nie muszę tutaj grzebać tej historii, że wszystko wiem, że wyciągam od razu na publiczną informację, ile ty masz lat. No dwadzieścia pięć lat.
No więc właśnie dwadzieścia pięć lat mam.
No, bardzo ładny wiek, ale to jest jednak jubileusz też przepiękny.
<laughs> Tak. No jest super. Wiem, że też będzie jeszcze trzydzieści, trzydzieści pięć mam nadzieję, więc jeszcze nie jest tak źle. Mam starsze koleżanki w tej branży.
No tak, oczywiście.
<laughs> Natomiast cieszy mnie to bardzo, że jestem tyle lat, że mm, przychodzą ludzie na koncerty, że wydaję płyty, że mam kolejne nowe wyzwania. To jest chyba najważniejsze, żeby po prostu jakby nie świętować to, co było i zakończyć na tym.
Mhm.
E, tylko że jeszcze dużo przede mną. To, to mnie chyba cieszy najbardziej z tego wszystkiego.
Ja takie przyniosłem raptem skromne trzy twoje płyty tutaj do studia, żeby pokazać tym, którzy nas podglądają przez kamery po drugiej stronie lustra. Wydaje mi się, że taki ważny album w twojej karierze, ale mamy jeszcze inne, również istotne. Życia mi mało, proszę. To jest ten album. I jeszcze...
Ale to był, to był album dla mnie kryzysowy.
Aha.
Tak, to był dla mnie album kryzysowy. Tam było bardzo dużo rzeczy, z którymi ja się nie zgadzałam. E, I musiałam pójść na ogromny kompromis e, i e, miałam duże wahania, czy iść dalej drogą muzyczną, czy nie.
Mhm.
Więc e, to był taki album, który e, on tam trochę pokazuje dwie twarze e, i dzisiaj na to patrzę już zupełnie inaczej, nie tak jak wtedy. E, I ogromne zmagania e, z producentem e, i w końcu machnęłam ręką do świętego spokoju, e, bo sama nie lubię wojen, nie lubię po prostu niepokojów i, e, i to nie jest mój wymarzony album.
Mhm.
<laughs>
A czy, bo o tym żeśmy przy okazji wydania nie rozmawiali, jak i o płycie świątecznej, bo też masz taką na swojej dyskogra- w swojej dyskografii, ale wydaje mi się niezwykłą płytą ta.
Tak. Tak, film Love to jest moja taka duma znowu.
I to jest takie odrodzenie Halinki, prawda? W nowym wcieleniu, w nowym życiu.
Tak, to jest trochę taka zabawa, wiesz, bo ja mam wrażenie, że w ogóle my muzycy mamy trochę trudniej niż aktorzy albo inne branże, bo my jak robimy cokolwiek innego, to nam się tego nie wybacza. Nie wybacza nam się prowadzenia programów, grania w filmach, w teatrze, gdzieś tam. Natomiast aktor może robić wszystko w drugą stronę. I ja na to sama nie zwróciłam uwagi, tylko właśnie ktoś z aktorów mi na to zwrócił uwagę, że mamy dużo trudniej. Nasza publiczność nam po prostu nie wybaczy pewnych rzeczy.
I tak trochę czasami bywa też w naszej muzyce. Ja wyszłam z Bratanków, wyszłam z Czerwonych Korali, z muzyki bardzo folkowej i pozwoliłam sobie na płytę z kwartetem smyczkowym, z pięknymi polskimi piosenkami i specjalnie dla odmiany właśnie nie zrobiłam tak, że właśnie wykrzyczane, głośne utwory, tylko one są bardzo stonowane, one są bardzo spokojne, wręcz zaśpiewane nie tak, jak jest w oryginale niektórych artystów, którzy to śpiewali, tylko właśnie, żeby pokazać tą drugą swoją odmianę i to też dziwi.
No tak, ale wiesz, to zawsze problem z coverami i z utworami, które się zna, bo poddaje się od razu pod ocenę, że albo zaśpiewałaś to tak samo, nic nowego, albo jejku, dlaczego to zmieniłaś?
Tak. Tak.
W ogóle co ona zrobiła z tym oryginałem, to jest niepodobne do tego, co wszyscy znają.
<laughs> To tak.
Więc tak źle i tak niedobrze.
I tak niedobrze, dokładnie. Ja tu poszłam trochę na taki kompromis, ponieważ nie chciałam zmieniać melodii, natomiast chciałam po prostu nadać tym utworom swojej duszy.
Hmm.
I te utwory są po to, żeby je śpiewać. I myślę, że takie płyty jak ta dają im nowe życie, bo czasami te utwory po prostu gdzieś tam już zaczynamy troszeczkę zapominać. A przez to, że one są odtwarzane jeszcze raz i jeszcze raz przez innych artystów, to po prostu dostają nowego życia i nowej duszy. Ja się bardzo będę cieszyć, jeżeli ktoś będzie nagrywać moje piosenki w przyszłości, bo po prostu to będzie tylko świadczyć o tym, że te piosenki gdzieś tam nadal żyją i ktoś jest nimi zainteresowany.
Mhm. Ta płyta Ocalić od zapomnienia, a Halinka w tym roku podsumowuje swoje dwadzieścia pięć lat obecności na, na scenie. No to będziemy wspominać. Bardzo proszę. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, zespół Bratanki, w składzie znajdujesz się ty. Dwa lata później debiutujecie swoim pierwszym z dwóch z tobą albumem.
Tak, dokładnie, tak. Ja nawet pamiętam, jak to było, kiedy nagrywaliśmy płytę, ponieważ ja wtedy um, próbowałam sobie um, opóźnić sesję egzaminacyjną, specjalnie zostawiłam sobie jeden egzamin na wrzesień, żebym dostała akademik i żebym mogła nagrywać płytę. No bo nie mieszkałam, nie miałam pieniędzy na to, żeby mieszkać w mieszkaniu w Krakowie.
Mhm.
I niestety nie przydzielili mi akademika na, na ten moment, na wrzesień, więc poratowała mnie Celka Styczkowska, siostra Justyny, u której przemieszkałam cały ten czas i jestem jej za to wdzięczna do dziś. To bardzo fajne wspomnienia z tamtego czasu. To też w ogóle bardzo fajna dziewczyna i, i, i fajna chórzystka, bo ona śpiewa w chórkach właśnie różnych artystów. I właśnie wtedy też, żeby sobie dorobić, to jeździłam z Rysiem Rynkowskim e, jako drugi skład chórku e, na prośbę e, siostry Justyny Magdy, która wtedy jeszcze jeździła z innym zespołem i jak ona nie mogła, to ja jeździłam z Rysiem. Dorabiałam sobie pieniądze. W międzyczasie nagrywaliśmy e, album Pierwszy Bratanków całe lato. E, Graliśmy już koncerty, e, takie właśnie mniejsze, zamknięte dla tych, którzy wiedzieli, że już jesteśmy. E, Najczęściej w Tarnowie, tam w podziemiach na rynku, bo tam byli znajomi naszego skrzypka e, i, i tam, tam najczęściej jeździliśmy.
Mhm.
I jakaś taka po prostu kumulacja, nawet w Opolu na festiwalu w, tym, w, tym, w tamtym roku wystąpiłam w potężnym chórku w premierach z Rysiem Rynkowskim i Rysiek wygrał.
Mhm.
<laughs>
O, I już pierwszy sukces jest.
To były moje pierwsze wygrane e, premiery i nie ukrywam, że potem w każdych następnych, w których brałam udział, to wygrywałam. Także ja mam z Opolem i z premierami bardzo dobre doświadczenia.
Ale zobacz, stworzyliście razem utwór, który do dzisiaj kocha cała Polska. Nie ma chyba takiej imprezy wesela bez Czerwonych Korali.
Tak.
Ja nie pamiętam jakiegokolwiek Sylwestra, którego nie prowadziłem na antenie radiowej, żebym do tego utworu nie sięgnął. Zawsze muszą być.
Muszą być i to jest fajne. Mnie to bardzo cieszy, bo z jednej strony to jest wspaniałe e, posiadać utwór w swojej takiej dyskografii jako artysta, który wszyscy znają i e, z którym człowiek jest kojarzony, bo to nie każdy wokalista tak ma e, i nie każdy artysta, na którego spojrzysz, to od razu wiesz, co śpiewał. I to jest naprawdę wielki zaszczyt, że coś takiego przytrafiło mi się w życiu od razu na samym początku kariery, a z drugiej strony to była przekleństwo.
A właśnie, a to miałem zapytać, bo są artyści, którzy mają ten taki największy przebój, nie mówię, że jedyny, bo ty nie masz jednego, masz więcej, na całe szczęście, ale, ale mają taki jeden, który zawsze za nimi wszędzie chodzi i wszędzie publiczność domaga się, żeby, żeby go wykonał, a on już go ma serdecznie dosyć. To przekleństwo nie powoduje, że masz dosyć, właśnie.
A ja nie mam dosyć. Tak, to nie akurat. Natomiast jest to o tyle trudniejsze później w następnych gdzieś tam swoich planach, realizacjach i marzeniach. No bo nie marzymy całe życie o tym, żeby śpiewać Czerwone Korale albo w kinie w Lublinie i tylko to, bo czas leci, czasy się zmieniają, my się zmieniamy. Przecież ja jestem po dwudziestu pięciu latach zupełnie innym człowiekiem.
Mhm.
Kiedy przychodziłam do Bratanków, byłam w szkole jazzowej. Więc nie mówię, że dzisiaj mi jazz gra w duszy, absolutnie, ale...
Jak wyczułem, koszulka jaka? Zobacz.
O, jest, jest, <laughs> dokładnie. Natomiast no, debiutowałam chyba właśnie w dziewięćdziesiątym ósmym, chwilę przed e, spotkaniem się z zespołem, a chyba nawet tydzień przed spotkaniem się na egzaminie pod Jaszczurami właśnie śpiewałam.
Mhm.
I nie ukrywam, że wtedy e, aż wszyscy nauczyciele, którzy nie traktowali mnie tam jak jakieś liderki podczas tego roku, bo ja to taka szara myszka tam byłam, bardziej tak się czaiłam, to nie spodziewali się, że na koncercie odniosę aż taki aplauz i sukces wtedy. Pamiętam, że oni byli tak zdziwieni, że poprzerzucali wtedy artystów i, i dali mi inne miejsce, żeby zaśpiewać jeszcze w finale na koniec. I to było strasznie śmieszne, bo to było widać, że oni byli sami w szoku, jak reakcja, jaka była reakcja ludzi po prostu po moim zaśpiewaniu, więc to było super. I potem to się już tam wszystko zaczęło. E, także jazz kocham, słucham, zawsze kochałam. Natomiast do odtwarzania to jednak, e, jak widać po mojej dyskografii, jest trochę inaczej. I jeszcze dużo przede mną. Natomiast spełniać sobie dalej te marzenia muzyczne jest już dużo trudniej niż to, co było na samym początku. Ale to też jest fajne doświadczenie, bo ja na początku myślałam, że każdy ma taki sukces, że po prostu przychodzisz do branży, rozumiesz? Wchodzisz z piosenką, mówisz, mamy tutaj i bum! I wszyscy przychodzą na koncert. <laughs> Tak to nie wygląda.
Ale Czerwone Korale, żeby spuentować tę część naszej rozmowy, wybrzmią na antenie Polski F M właśnie teraz.
Tutti frutti, pa, pa, pa.
Audycja Tutti Frutti. Halinka Mlynkova jest jako gość dzisiaj w programie i bardzo dziękuję ci za obecność w studiu. Czerwone Korale, wielki przebój zespołu Bratanki, wielki twój przebój. Ja wiem, że mimo, że powiedziałaś, że to takie przekleństwo, że potem trzeba tę poprzeczkę postawić nieco wyżej, żeby przeskoczyć. No ale co, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, twój jubileusz, przygotowujesz płytę, na której Czerwone Korale też się pojawią, ale inne.
Tak, Paweł Tomaszewski, wspaniały artysta, również w tym momencie jest dziekanem Wydziału Jazzowego właśnie w Katowicach.
Mhm.
Zrobił wspaniałą aranżację na orkiestrę całą i te sto dwadzieścia osób przychodziło w różnych podgrupach i nagrywało w katowickim naszym studio, co jest, to, to było niesamowite w ogóle przeżycie, kiedy oni to nagrywali, ponieważ te aranżacje są tak piękne, że ja za każdym razem, kiedy śpiewam, kiedy tego słucham, mam ciary.
Mhm.
I e, śmiejemy się, że czasami tak jest, że y, utwór, który przepięknie brzmi w wersji instrumentalnej, wokalista potrafi zepsuć. E, Kiedy do tego dochodzi, to ja tak właśnie jak słuchałam tych podkładów, naprawdę są przepiękne. Ja mówię, Jezus, i teraz ja tam muszę zaśpiewać i odbiorę wam tę przyjemność. <laughs> Także rzeczywiście te aranżacje są niezwykłe, są wspaniałe, są inne. One nie są takie super po prostu oryginalne. Ja prosiłam o to, ponieważ długo rozmawialiśmy z Pawłem o tym, jak ma to wyglądać. I chciałam połączyć trochę nowoczesności, trochę tego, tej klasyki, która tam była, ale nadać temu właśnie na to dwudziestopięciolecie nowego brzmienia. I chyba się to udało, bo to nie zawsze musi być takie po prostu jak w oryginale, tym bardziej, że ja w oryginale to śpiewam na koncertach.
No tak, dwadzieścia pięć lat, podwójny album, możemy zdradzić datę, tak. Czy jeszcze jest nieustalona?
Jesień. Chcemy tak, żeby po prostu e, gdzieś tam można było e, tę płytę potraktować też jako prezent świąteczny.
Jesień. Mhm. Okej. Co na ten krążek dokładnie, na te dwie płyty się złoży, oprócz szlagierów twoich w nowych interpretacjach i aranżacjach?
Jest jeszcze oprócz tego sześć siedem utworów, y, które y, są utworami autorskimi. Jeden z nich, który już promujemy właśnie w tym momencie, to jest Czy to już?
Mhm.
I to będzie w takim bardziej spokojniejszym klimacie. No nie wszystkie. Natomiast są to utwory autorskie, do których ja pisałam teksty. I nie ukrywam, że w związku z ilością pracy, którą mam i koncertów, i, i życiem prywatnym, które po prostu jest bardzo intensywne, takie z każdej strony bodźce i non stop coś ode mnie ktoś chce, to ten czas pisania tekstów był dla mnie taki niezwykły, bo mogłam się zanurzyć w siebie, pobyć tylko sama ze sobą.
Mhm.
Ja bardzo lubię ten moment. I jakby posłuchać tego, co chciałabym powiedzieć, co chciałabym przekazać, albo w ogóle co tam się we mnie dzieje. I to takie siedzenie samej ze sobą w takim spokoju i, i pisanie tekstów to była fantastyczna dla mnie też przygoda. Także to też będzie właśnie, to będzie ta pierwsza część płyty, ta druga część płyty to będzie ta ogromna z orkiestrą.
Mhm. A goście? Możemy zdradzić? Ktoś będzie? No już wiemy, Paweł Tomaszewski.
Będą goście, tak, Będą goście, natomiast mm, jeśli chodzi o...
Mhm.
Będzie też duet, nie chciałabym jeszcze zdradzać.
Okej.
E, e, natomiast jest też wspaniały akcent amerykański, Jude Friedman i Alan Rich, czyli wspaniali artyści, którzy byli nominowani do Oscara, dokładnie również mają Grammy za piosenkę Run to You dla Whitney Houston i nie tylko, ponieważ mm, tych artystów, z którymi oni współpracowali, było bardzo dużo.
Grammy, tak, też.
Oczywiście wymieniamy to, tą największą artystkę światową, która chyba nigdy nie miała konkurencji. I byłam u właśnie u Juda w domu i nagrywaliśmy, przygotowywaliśmy piosenki. Mam ich więcej w zanadrzu niż będzie, będą na płycie, ale to też jest fajne, że po prostu mogą się pojawić później tak niezależnie, niekoniecznie na płycie. Także taki akcent też tam jest i to prawdopodobnie będzie właśnie, znaczy nie prawdopodobnie, na pewno to będzie właśnie duet z cudownym człowiekiem, którego bardzo sobie cenię, bardzo lubię, więc niespodzianka na pewno taka będzie.
Mhm.
A teraz już też jeszcze oczywiście zapraszam na kolendy, na koncerty.
No tak, a ja już powiem szczerze, że nie mogę się doczekać tej płyty, bo i, i chcę posłuchać, zmierzyć się z tymi nowymi wersjami, ale tych gości zgłębić i zobaczyć, w którym kierunku muzycznie na tej drugiej płycie zawędrujesz. A to będzie wyzwanie i, i niespodzianka. Stany Zjednoczone, tam nagrywałaś ten, ten, ten utwór, jak rozumiem. W Stanach Zjednoczonych i w Chicago ty wielokrotnie bywałaś.
Tak, bywałam nawet w zeszłym roku, byliśmy na całej trasie koncertowej kolęd Chicago, Nowy Jork.
Mhm.
W tym roku, no niestety już nie mogłam przyjąć tej propozycji, ponieważ za dużo koncertów żeśmy opuścili w zeszłym roku i są prośby, żeby jednak je zagrać, więc w tym roku zdecydowaliśmy, że zostaniemy już w Polsce. Natomiast ja bardzo kocham przyjeżdżać do Polonii, do Stanów, też zachłysnąć się zawsze jeszcze zupełnie innym klimatem, zapachem miasta, ulic, szwędaniem się po Nowym Jorku, które uwielbiam. Więc w tym roku, w zeszłym roku jeszcze pogoda dopisała, bo często bywałam w Chicago, jak było naprawdę zimno i brzydko.
Mhm.
I w zeszłym roku, mimo tego, że było zimno, to, to było pięknie, była piękna pogoda i mogliśmy skorzystać też z miasta, a koncerty w kościołach były fenomenalne. No po prostu ludzie tam no, przychodzili tłumami, tam jeszcze coś się wydarzyło z biletami, więc po prostu myśmy mieli opóźnione koncerty, bo wszyscy chcieli wejść, już nie było miejsca, więc to była fantastyczna sprawa też.
To jak do takiej publiczności nie wracać?
No właśnie, no właśnie, tak. Jeszcze był tam taki jeden koncert, na którym ksiądz podszedł do mnie i mówił, że był tam mały chłopiec czy dziewczynka, no dziecko, i mówi, i to pani nie zaśpiewa dzisiaj Czerwonych Korali? No i tam zaśpiewam tą kolendę, tak ludzie zaklaskali, no bo wiadomo, to jest taki piękny klimat i wszystko fajnie. Ja mówię, no a teraz na życzenie przynajmniej kawałek. O Jezus, się wydawało, że ten kościół spadnie po prostu. <laughs> Także rzeczywiście
Fantastyczne chwile. No widzisz, no to to jest też taki ważny wątek, który chciałem teraz poruszyć. Z tych dwudziestu pięciu lat takie ważne, nie wiem, kultowe wręcz dla ciebie momenty kulminacyjne, do których byś teraz wróciła, to jakie by to były chwile, jakie wydarzenia?
na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat Hmm.
Mhm. Ja wiem, że ich było bardzo wiele, ale takie naj... teraz, co ci przychodzi do głowy.
Myślę, że Fryderyk był dla nas bardzo ważny. To jest taka nagroda, na którą też jako zespół czekaliśmy. Też byliśmy kilka razy zawiedzeni, że nie dostaliśmy Fryderyka, ale to tam jakoś różnie jest z tymi Fryderykami. Wolę się napić <laughs> w tej kwestii.
No i słusznie, no ale no, wiesz, jak branża głosuje na branżę, tak to wychodzi.
<laughs> Tak, dokładnie.
Jak dziennikarze nie mają możliwości tego zrobić, a są tylko też wybrani jakaś drobnostka, to takie macie i nominacje, a potem przyznawania nagród. Co ja mogę na to powiedzieć?
Dokładnie tak. <laughs> Natomiast e, e, cały ten e, chyba pierwszy rok, e, kiedy graliśmy, ten szał niesamowity, tą ogromną radość, którą mieliśmy, to też, e, też wspaniale wspominam.
Mhm.
Byliśmy taką jedną wielką rodziną, jeździliśmy z miejsca na miejsce, lataliśmy samolotami z koncertu na koncert, bo, żeby zdążyć. I to rzeczywiście był taki dobry moment, kiedy jeszcze nie miałam rodziny, bo z rodziną, ja nie wiem po prostu, co by się wydarzyło, ale to jest dla singli absolutnie.
Mhm.
<laughs> To jest życie dla singli. I dobrze, że tak było. E, następnym takim etapem dla mnie no to na pewno był mój powrót na scenę po kilku latach nieobecności, e, po takim wstępnym wychowaniu syna e, z płytą Etnoteka, który też powstawał bardzo długo i bezkompromisowo do niego podchodziłam wtedy bardzo.
Mhm.
I on zebrał bardzo dobre opinie wtedy, ten, ten album, więc on też był dla mnie bardzo ważny. I <clears throat> bardzo dużo czasu i pieniędzy poświęciłam na to, żeby on się pojawił, więc to było takie moje dziecko i nie ukrywam, że bardzo mocny powrót po tej płycie, no bo, no bo ja wróciłam po prostu i, yy, i od tamtego czasu mam wrażenie, że się trzymam, bo jeżeli nawet e, gdzieś uciekam czasami medialnie w, w swoje gdzieś tam zacisze, to, to nie oznacza, że jest cicho z moimi koncertami i z nagrywaniem płyt, spotykaniem się i, i jakby takim ciągłą pracą artystyczną, która mnie najbardziej interesuje, bo ja bym bez tego nie była w stanie w ogóle żyć.
Absolutnie.
I, i nawet były jakieś takie insynuacje życiowe, że to bądź w domu, tutaj zajmij się wszystkim, no to ja bym tam po prostu zeschła jak te kwiatki czasami niepodlewane.
Mhm.
Także mnie podlewają ludzie po prostu na koncertach i muzyka.
Mhm.
E, jakie są jeszcze? Na pewno nagrody wszystkie, które w Opolu zdobyłam, to są bardzo ważne nagrody dla mnie, bo to były zawsze nagrody publiczności. Ludzie na mnie zagłosowali. A czyż jest coś ważniejszego niż to, że ludzie powiedzą, tak, to jest ona, którą chcemy właśnie słuchać.
No właśnie.
Więc to też jest zawsze wspaniałe wspomnienie. Już nie stanę więcej w konkursie w Opolu, bo myślę, że wystarczy po dwudziestu pięciu latach wygranych i, i stawania w konkursach. Myślę, że już są młodsi ode mnie, a ja po prostu będę chodzić tam i z przyjemnością śpiewać kolejne piosenki. Ale tak samo kilka wykonań, które dostałam szansę, żeby zaśpiewać chociażby na opolskiej scenie.
Mhm.
To też są dla mnie takie bardzo ważne, ważne chwile, ważne momenty.
Do rozmowy wrócimy po raz ostatni za parę chwil.
Tutti frutti, pa, pa, pa.
W audycji Tutti Frutti Halinka Mlynkova i teraz no niejako do tego życia prywatnego będziemy nawiązywać, bo ty w, w sumie nie stronisz od tego, żeby o tym mówić, ale też dozujesz, starasz się wyznaczać jakieś granice. Pytanie, ile razy już te granice zostały przekraczane w tym złamaniu zasady i wejściu w twoją prywatność?
Był taki moment, kilka lat pod rząd, to trwało bardzo długo, to trwało cztery pięć lat, została przekroczona potężnie granica jakby mojej prywatności i było to robione w taki sposób, jak, że insynuowało to, że ja to robię.
Mhm.
A ja się broniłam. Nawet nie macie pojęcia, ile prawników odwiedziłam. Ilu po prostu, e, ile osób e, prosiłam, ostrzegałam też e, naprawdę. Ja byłam najpierw przekonana, że to jest taka mała sprawa, zaraz to załatwimy, w ogóle nie ma jakaś taka, jak się mówi, przepraszam, dupoburza.
Mhm.
No nie. To była bardzo poważna sprawa i ja mówiłam w pewnym momencie u kolejnych prawników, których siedziałam i oni mówili, no ale nic nie możemy zrobić. Oni to tak piszą sprytnie, że my nic nie możemy zrobić. Ja powiedziałam, ja mam mocną psychikę. Ja sobie z tym poradzę. Jest mi bardzo ciężko, ale sobie z tym poradzę. Ale weźcie sobie artystę, który jest słabszy i popełni samobójstwo. Co wtedy? Kto będzie wtedy brał za to odpowiedzialność?
Mhm.
I ja potem widzę, że ci sami ludzie, którzy po prostu doprowadzili moje życie prawie że do ruiny, a mają banery u siebie stop hejtowi, zakończmy hejt i tak dalej.
O właśnie, tak.
To jest po prostu dla mnie, e, ja człowiek prawdy e, i, i który nie lubi kłamać i nie umie kłamać, e, a tak jak mi kiedyś mój teściu powiedział, Janek Nowicki, że prawda nikogo nie interesuje i ma rację, e, to jest to bardzo dla mnie trudne. To e, musiałam się zdecydować też na krok wyprowadzenia się z miasta, e, żeby mieć po prostu święty spokój, żeby sobie żyć swoje prywatne życie. I to, czego się bałam najbardziej od początku kariery właśnie, że będę miała takie załamanie, że wejdą w moje życie prywatne i skądś te informacje będą uciekać i one uciekały z bardzo zaufanego źródła, to mi się to przytrafiło, więc po prostu to jest dla mnie takie memento, że nie możemy się bać niczego, bo jak się czegoś zaczynamy bać, to zaczynamy to przyciągać.
Mhm. Mhm. I teraz po ilu? Po dwudziestu trzech latach zdecydowałaś się opuścić stolicę.
Tak, przeprowadziłam się po dwudziestu trzech latach z Warszawy do Katowic.
Niesamowite.
To jest dla mnie nowe miasto w ogóle.
To jest odwaga. Mhm.
Nie, to jest wariactwo totalne.
No ale wracasz niejako tak trochę bliżej swoich rodzinnych stron. No jednak to Śląsk, a Śląsk to Morawy. No a ty jednak z Trzyńca.
Z Nawsia nawet.
No właśnie.
Trzyniec, w Trzyńcu nie jest tak ładnie jak w Nawsiu. <laughs> W Trzyńcu się tylko urodziłam.
Mhm.
E, tak. To też było gdzieś tam podyktowane tym, że e, moja mama mieszka na Zaolziu w Czechach i e, jest coraz starsza, mieszka tam sama i potrzebuje wsparcia. Pomocy nie, bo ona jest bardzo taka, to jest Ślązaczka, Zaolziaczka, ona w ogóle, wy mi tutaj nie będziecie, nie?
Mhm.
Ja wszystko potrafię sama zrobić.
No to wiadomo.
Więc ona ma na szczęście dużo siły, dużo energii, wszystko jest w porządku, jest zdrowa. Ale jednak to poczucie, że ja jestem godzinę dwadzieścia od niej, a nie cztery i pół, jej daje jeszcze więcej siły.
Mhm.
My tam jeździmy na weekendy, jak ludzie tutaj na działkę z, z Warszawy, prawda? <laughs> Więc to jest
Tam wszędzie jest blisko.
do Wisły blisko, do Krakowa blisko, mojego kochanego.
Oczywiście.
A jeszcze ostatnio właśnie jak jechałam do Krakowa, no bo jesteśmy jeszcze w trakcie urządzania naszego domu i jechałam tam do jakiegoś studia projektanckiego kolejnego, z którym współpracujemy. I mam takie właśnie jadąc przez Kraków, mówię, a tutaj moja ciocia mieszka, a tu jeździłam do mojej koleżanki, a tu coś tam. Ja sobie zdałam sprawę z tego, że ja znam kilka miejsc ze względu na to, że tam mieszkałam bardzo dobrze.
Mhm.
Znam fantastycznie Kraków, bo tam mieszkałam wiele lat. Znam Pragę bardzo dobrze, bo tam też mieszkałam kilka lat. Znam fantastycznie Warszawę. Znam trochę Nowy Jork, lepiej niż Chicago na pewno.
Mhm.
E, teraz zaczynam poznawać Katowice. To jest super po prostu jeździć w miejsca i masz tam wszędzie wspomnienia, wiesz, że nie zamykasz się na jedno miejsce. Bo to, bo to nie jest fajne, zamknąć się na jedno miejsce i tam taki po prostu być takie całe życie. Potem masz to właśnie to ograniczone myślenie tylko tych kilku sąsiadów i, i wiesz, że każdy, kto jest spoza dzielni, to już w ogóle, wiesz, jest wieśniakiem, jak to mam taką jedną znajomą z Mokotowa, która tak uważa.
Mhm. No tak.
E, więc to jest dopiero ograniczone myślenie. E, więc jakby to jest fantastyczne, że możemy dzięki takim sytuacjom zmieniania miejsc poznawać ludzi, e, poznawać miejsca i otwierać trochę głowę na to wszystko.
A te Katowice, jak ci się na razie jawią? Co jest w nich fajnego albo co na razie cię przeraża? Czy nie ma takich miejsc?
Bardzo mnie zaskoczyło pozytywnie, ponieważ ja Katowice kojarzyłam zawsze z przejazdem, głównie szybko, jak jechałam do mamy, a jak przyjeżdżałam na wywiady, czasami na koncert i kojarzyłam bardziej z taką szarością.
Mhm.
Natomiast od kilku lat Katowice poszły niesamowicie do przodu. I jak ja poznaję teraz to miasto, ja jestem w szoku po prostu, jak bardzo rozwinięte to jest miasto, jak tam, jak tam się pieniądze pojawiły, jak bardzo dbają o to miasto. I a, szczerze mówiąc, y, życie tam jest, y, dla mnie nie odbiega absolutnie y, od standardu i jakby czy wizualnie, czy restauracyjnie, czy kulturowo, jeśli chodzi też o koncerty, wystawy, o ludzi ciekawych, którzy, którzy robią fantastyczne rzeczy. Od Warszawy w ogóle to nie odbiega. Jedyne co, to po prostu gdzieś tam nas dzieli dwie i pół godziny trasy, prawda?
Mhm.
Natomiast miasto jest świetne. No po prostu zakochałam się jak wszyscy chyba w Nikiszowcu, mm, ale tak samo centrum, na które się pięknie patrzy, w ogóle cały ten Nospr i okolice.
Mhm. No to już kultowe miejsce właściwie. Spodek, ten jakby nie było Spodka, to tak jak w Warszawie nie byłoby Pałacu Kultury.
Dokładnie tak. Natomiast, a ostatnio właśnie się śmiałam, że kiedyś się nie, jeszcze jak ja już mieszkałam w Warszawie i były plany zburzenia podobno właśnie Pałacu Kultury, a teraz najdroższe miejscówki to jest z widokiem na Pałac Kultury, jak to się pozmieniało, nie?
Mhm. Więc właśnie. <laughs> Perspektywa przynajmniej.
<laughs> Dokładnie tak.
No tak.
Także Katowice też tak mają i ja jestem przede wszystkim jeszcze ultra zaskoczona, jak e, Osiedla są dostosowane do rodzin z młodymi dziećmi. My mamy małe dziecko i mieszkamy w miejscu, w którym po prostu jak wychodzimy z domu rano, to yy, Leoś nas prowadzi, gdzie idziemy.
Mhm.
I nas nie ma po prostu kilka godzin. Spotykamy tam już znajomych dzieci, znajome nianie, mamy, babcie. Rozmawiamy sobie i to jest po prostu plac za placem zabaw bezpieczny, świetnie przygotowany. Um, wszystko to jest w ramach takiego jednego, takiego kombo, takiego potrójnego jakby osiedla. Pięknie zrobionego i można nie robić patodeweloperki. Można, można znaleźć miejsce na ławeczki, można znaleźć miejsce na zieleń, bo tam jest naprawdę zielono, tam gdzie my mieszkamy, po prostu same lasy.
Mhm.
Um, a z drugiej strony nie jesteśmy odosobnieni, bo ja nie lubię właśnie żyć na uboczu, ja lubię miasto, ja lubię ludzi. I, i to jest fantastyczne, więc jakby jeszcze to, że tam się dba o to, żeby młodzież i, i dzieciaki miały gdzie się bawić.
Rozmawiałem na ten temat z Ewą Farną i z tobą nigdy na ten temat nie rozmawiałem, a mam takie przeświadczenie i ty mnie albo wyprowadź z błędu i powiedz, że jestem dziwny, albo też tak masz, no bo skoro ty jesteś tam właśnie z Moraw, z czeskiej strony. A ja mam tak od zawsze, że jak przejeżdżam przez most przyjaźni w czeskim Cieszynie, albo wysiadam z pociągu czy z samochodu w Ostrawie na Masarykowo na Mesti, to oddycham inaczej i to powietrze jest inne.
Mhm.
Ewa Farna się śmiała, że no w Trzyńcu jest huta, to pewnie dlatego. Ja mówię, nie, jest po prostu spokojniej i ja tam dopiero oddycham, a nie w Warszawie na przykład. Tu jest ciaśniej, ciężej.
Tak, ja jak przyjeżdżam do mamy przede wszystkim, to czasem właśnie mieszkając w Warszawie, jej tego zazdrościłam. Ja kocham Warszawę, więc jakby nie będę źle o niej mówić.
Mhm.
Poza tym mam wrażenie, że żyję tu mimo wszystko na pół, że tutaj jestem bardzo często, to, to żaden problem przyjechać do Warszawy, ale tam się nie musi. A mam wrażenie, że tu się musi.
O.
I nawet jak ma się wolne, to gdzieś tam w głowie cały czas jest takie, coś chyba musiałam jeszcze zrobić, nie?
Mhm.
I, i ja nie wiem, czemu tak jest. Ten spokój tam się udziela i...
Uff, bo już myślałem, że coś ze mną nie tak.
Nie, tak jest.
<laughs>
Tak jest rzeczywiście. I, ale ja to mam już często na koncerty, jak jeżdżę, zwłaszcza w takim przedświątecznym czasie, kiedy wieczorem jedziemy, w tych małych miejscowościach palą się choinki, pali się światło w domach.
Mhm.
I ja mam takie, oni też tu nie muszą, oni też tu tylko chcą. I to jest fajne, to jest po prostu ten spokój taki, z jednej strony bym pewnie nie wytrzymała w takiej miejscowości małej, tak jak u mojej mamy, gdzie kocham przyjeżdżać, kocham nasz ogród, kocham nasz orzech, pod którym siedzimy całe lato, ale z drugiej strony też lubię wracać po prostu potem do troszeczkę większego chaosu. <laughs>
No i to jest taka puenta, myślę, ładna, że Halinka Mlynkova nie musiała, ale się pojawiła w programie Tutti Frutti, a ja za twoją obecność bardzo serdecznie ci dziękuję.
Ja też bardzo, bardzo dziękuję i słuchajcie, Tutti Frutti to była moja ulubiona pasta do zębów w dzieciństwie. Pozdrawiam. <laughs>
Polski F M Chicago.